Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. Żyjemy w czasach, gdzie jeżeli ktoś chce zakupić meble, to jedzie po prostu do Ikei i tam taki mebel zakupuje w częściach, a następnie samodzielnie składa go w domu. Lub też mebel jest dowożony przez daną firmę. Auta wykorzystywane przez firmy meblarskie specjalnie się nie wyróżniają na tle innych, ponieważ wiele nadwozi spełnia zadanie auta do transportu mebli. Lecz sytuacja kilkadziesiąt lat temu wyglądała nieco inaczej. Mimo szarego do bólu P R L-u, w motoryzacji było miejsce na powiew swego rodzaju świeżości i pomysłowości. A właśnie takimi cechami charakteryzuje się dzisiejszy bohater odcinka, a dokładniej w pełnej nazwie Star dwadzieścia pięć L N trzydzieści osiem Meblowóz. W tym filmie zbierzemy wszystkie dostępne materiały na temat tego ciekawego pojazdu i Wam te materiały oczywiście przedstawię. A jeżeli Ty masz ciekawe informacje na temat wspomnianego meblowozu, to zapraszam do sekcji komentarzy, bo jest to naprawdę interesujący pojazd. W ubiegłym wieku, w latach sześćdziesiątych polscy producenci nadwozi samochodowych dostosowali swoją ofertę do wymagań firm transportowych. Szczególne potrzeby miała branża meblowa, gdzie większość mebli wtedy produkowano w stanie zmontowanym. Wtedy, kiedy ktoś dany mebel zamawiał, ten w jednym kawałku był transportowany pod wskazany adres, a często pojawiały się problemy ze zmieszczeniem go chociażby w klatce. Patrząc na meble z tamtych lat, transport takich mebli wymagał pojazdów z bardzo pojemnymi nadwoziami. Do tego celu wykorzystywano też podwyższone nadwozia furgonowe na podwoziach samochodów ciężarowych Star dwadzieścia jeden lub też dwadzieścia pięć o rozstawie osi trzech metrów oraz naczepy furgonowe typu D czterdzieści połączone z ciągnikami siodłowymi Stara. Specjalistyczne naczepy produkowały zakłady budowy nadwozi samochodowych w Kożuchowie. Naczepy meblowe z Kożuchowa miały charakterystyczny wygląd. W ich przedniej zaokrąglonej części znajdowało się pomieszczenie przeznaczone dla ekipy transportowej. Bo żeby wnieść taki mebel, a wtedy były one bardzo ciężkie, potrzebnych było kilku dobrze zbudowanych mężczyzn. Teraz tego problemu nie ma, ponieważ transport mebli w kawałkach znacząco rozwiązał ten problem. W prawej ścianie zamontowano drzwi, które to umożliwiały wejście, a w przedniej części płaskie szyby, zapewniające odpowiednią widoczność, a ta była niezbędna podczas manewrowania w ciasnych zaułkach. Co ciekawe, naczepy do transportu mebli okazały się naprawdę dobrym rozwiązaniem, znacząco zwiększając zdolność przewozową. Niemniej jednak duża długość zestawu ciągnika z naczepą utrudniała manewrowanie na ciasnych placach rozładunkowych. Stąd też w Kożuchowie postanowiono połączyć zalety solowe ciężarówki z naczepą D czterdzieści.
Na wydłużonych podwoziach Stara dwadzieścia pięć L z silnikiem benzynowym o rozstawie osi prawie czterech metrów zakupionych w Starachowicach zamontowano nadwozie naczepy D czterdzieści. Pojazd nie posiadał wyodrębnionej kabiny kierowcy. Kabinę tworzyła odpowiednio zaokrąglona przednia część nadwozia naczepy, podzielona na dwie części. W dolnej mogliśmy znaleźć przestrzeń dla kierowcy oraz konwojenta, a nad nią przeszklony przedział dla obsługi. Górna część bocznych ścian przedziału ładunkowego również była przeszklona. Miękkość wnętrza komory ładunkowej została osiągnięta dzięki obiciu ściany pikowanymi matami wypełnionymi trawą morską. Meble były wprowadzane przez tylne drzwi, dzięki czemu otrzymaliśmy pojazd o całkowitej długości siedmiu metrów i trzydziestu centymetrów, wysokości trzech metrów i trzydziestu centymetrów oraz szerokości dwa i pół metra. Według różnych doniesień zostało zbudowanych między dwadzieścia a trzydzieści takich pojazdów, co świadczy o tym, że takie auta były naprawdę bardzo unikatowe, a te trafiały do nielicznych firm, które to specjalizowały się właśnie w transporcie mebli. W celu zwiększenia zdolności przewozowych meblowozu Star dwadzieścia pięć L N trzydzieści osiem w zakładach budowy nadwozi samochodowych w Kożuchowie zaprojektowano prototyp przyczepy furgonowej, której to stylizacja odpowiadała designowi meblowozu, co trzeba przyznać było bardzo ciekawym pomysłem. Jednak końcowo nie rozpoczęto jej produkcji seryjnej, gdyż produkcja samych meblowozów była niskoseryjna, nie mówiąc o tym, że mógłby powstać problem ze znalezieniem chętnych na takie przyczepy. No dobrze, a teraz należy zadać sobie pytanie, czy jeżeli wyprodukowano zaledwie dwadzieścia do trzydziestu sztuk tej ciężarówki, to czy jakaś przetrwała? Pojazd ten często można odnaleźć na starych taśmach filmowych, które prawdopodobnie widzicie w tle. Lecz co ciekawe, taki wóz jakimś cudem faktycznie przetrwał i teraz przedstawię wam jego historię. W roku dwa tysiące jedenastym taki właśnie pojazd trafił w ręce jednego z entuzjastów. Pojazd ten przez ponad rok był wystawiony na portalu aukcyjnym, ale mimo swojej unikalności nie znalazł on wtedy nabywcy. Właściciel tego auta z czasem zdawał sobie sprawę, że cena jest po prostu zbyt wysoka, a duże gabaryty tego pojazdu nie pomagały w jego sprzedaży. Również tamte lata nie były zbyt kolorowe, jeżeli chodzi o handel zabytkowymi wozami, szczególnie tych rozmiarów. Dopiero od kilku lat znalezienie kupca na zabytkowy pojazd w jakimkolwiek stanie jest o wiele prostszy. Wtedy ludzie mieli o wiele mniejsze budżety, co również ograniczało możliwości zakupowe. Nie mówiąc o samym remoncie, który kosztuje drugie, jak nie trzecie tyle. Mimo wspomnianych trudności, właściciel jednak zdecydował się na zakup tego meblowozu. Sam pojazd posiadał bardzo interesującą historię, gdyż od nowości był on eksploatowany przez P S S Społem w Gorzowie Wielkopolskim do przewozu mebli, a sam samochód miał tylko i wyłącznie jednego kierowcę, co dosyć rzadko się zdarza. A jeszcze rzadziej można było spotkać kierowcę, który to dbał o pojazd, a właśnie w tym przypadku tak to wyglądało.
Z informacji dostępnych w internecie możemy się dowiedzieć, że w latach osiemdziesiątych odbyła się delegacja z fabryk w Starachowicach, aby uczcić fakt, że Star dwadzieścia pięć L N trzydzieści osiem meblowóz był ostatnim tego typu pojazdem eksploatowanym w naszym kraju, a kierowca otrzymał wtedy wyróżnienie za dbałość o pojazd. I trzeba przyznać, że naprawdę fajnie, że w tamtych czasach było miejsce na takie honorowanie kierowców. Po kilku latach zarząd firmy, w którym to służył ten pojazd, przeszedł na emeryturę, a wraz z nim jego wierny meblowóz, a sam pojazd jako odprawa emerytalna został przekazany kierowcy, który to przechowywał go na swojej posesji, a ten z kolei pełnił rolę magazynu. Po śmierci właściciela pojazd został po prostu sprzedany. Nowy właściciel również używał go jako składzik, lecz po pewnym czasie też zdecydował się na sprzedaż. Na szczęście wspomniany właściciel zdawał sobie sprawę z tego, jak rzadki jest to pojazd i po kilku nieudanych próbach sprzedaży nie postanowił oddać go na złom, lecz po prostu dalej go sprzedawał, aż do czasu odkupu przez kolejnego właściciela, który to podjął się jego renowacji, a efekt, jak i zachowanie detali jest wręcz piorunujące. Co ważne, dzięki licznym taśmom filmowym odbudowanie tego pojazdu było stosunkowo proste. Oczywiście nie proste w kwestii włożonego nakładu pracy, a proste przez możliwość realnego odwzorowania tego pojazdu z lat jego świetności, co nie zawsze jest możliwe. Niestety dane na temat pierwszego, jak i ostatniego wyprodukowanego modelu są mocno ograniczone. Przez produkcję niskoseryjną dokumentacja jest ciężko dostępna, o ile takowa jeszcze faktycznie istnieje, ale liczę na Waszą pomoc w komentarzach poniżej. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam na pozostałe materiały na moim kanale. Cześć!